Cześć wam wszystkim. Jestem, wiecie, Grzegorz.
Niedokończone, ale na dzisiaj. Cześć Wam. Kolejny dzień roboty. Zabudowałem już geberit. Tutaj są takie, jak to klient powiedział, powycinałem dziwne wzorki, żeby mieszalnik zamontować. No nie udało mi się tego nagrać, bo, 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 bo co? Bo klient tu wczoraj działał tam w pokoju obok, wycinał, kurzył, powiększał wszystkie, powiększał otwory drzwiowe o dziesięć centymetrów. A ja tutaj tak, nietypowo dostałem paczkę od, jak to się mówi, youtubera Arkadio buduje swój dom z wojskowym żarłem. Jedzonko takie wojskowe, zaraz Wam je pokażę całe i będę testował, bo pierwszy raz w życiu w ogóle takie coś widziałem, jak Wam zaraz pokażę. Jak chcecie, to link w opisie do Arkadia macie na dole. Możecie go odwiedzić i jak Wam nie sprawia problemu, czy lubicie ten temat taki budowlany, czy nie, to dajcie mu tam suba, zróbcie mu też przyjemność, bo chłop się męczy. Praktycznie prawie na równo rozpoczęliśmy z kanałami. No ja go tam lubię za to, kim on jest po prostu. I pokazuję, jak sam się męczy zrobić swój własny dom. Trwa mu to już trochę sporo czasu, ale już ma coraz lepsze efekty. Może nie jest profesjonalistą, profesjonalnie może nie wyraża się, ale warto za to, że jest po prostu człowiekiem, który sam próbuje ciężko zarobione pieniądze zaoszczędzić, żeby nie płacić w firmie budowlanej, tak jak ja na przykład, grubych pieniędzy za zrobienie. No i co, bierzemy się, zobaczymy. Czas na przekąskę, coś zjeść muszę, nie? Wam też polecam zjeść jakieś śniadanie, a dzisiaj wykorzystam sobie od Arka. Arkadio buduje sam dom. Tu mam tak, jak widzicie, takie żarcie. Makaron boloński R dwa. Nie wiem, co to jest, ale makaron boloński. To jest takie jedzenie, które Arkadio dostaje na statku. No racja żywnościowa jakaś tam, nie? Do zjedzenia. Były jeszcze bigosy. Coś tam jeszcze było. Ale dzieci u mnie już to dopadły. No mi zostawiły ten mały, taki skromny. Nie wiem, ile tu ma nawet wagi. Jedno żarełko. Zaraz przetestujemy. A najbardziej mi chodzi o to, ten podgrzewacz taki.
Co to jest? Jeszcze w życiu tego nie używałem. Przeczytałem chyba z trzy razy tutaj instrukcję obsługi. Dopiero za trzecim razem zauważyłem, że wodę nalewamy tu gdzieś, tu do tej, do tej kreski. O, tu się wodę nalewa. Do tej kreski, a ja myślałem, że do tej kreski. Bo tu pisze otworzyć, tu otworzyć, a tu dotąd tylko wody. No to zaraz zobaczymy. To przetestujemy. No, dostałem też taki, też to jest z tej samej racji, wieprzowina w sosie własnym. Jest to jeszcze bardzo dobre, bo ma dziewięćdziesiąt jeden procent mięsa wieprzowego. Reszta to jest woda, sól spożywcza, cebula suszona, błonnik bambusowy, <laughs> smalec wieprzowy, przyprawy. No i też taka puszeczka z racji od Arkadia, który buduje sam dom. I przesłał mi tą paczkę w tamtym tygodniu, ale teraz mam okazję to nagrać. To takie suchary specjalne, S U dwa piastowskie. Jest ich tu dwa, cztery, sześć. Nie wiem, może to służy jako chleb, bułka, przekąska, czy jako suchar do herbaty, albo woda i sól. <laughs> No, zaraz przetestujemy. Patrzcie, uda mi się to odpalić, czy nie. Wziąłem sobie nożyk. Instrukcja tu jest prosta. Otwórz, otwórz plastikową torbę w miejscu wskazanym powyżej strzałką i włóż do środka nieotwarte opakowanie z posiłkiem na lub pod saszetkę z substancją grzewczą. Czyli to będzie ta saszetka grzewcza, to czyli jakoś to trzeba chyba będzie zawinąć z tą wodą. piętnaście minut, po piętnastu minutach ciepły posiłek jest gotowy do spożycia. Otwórz w miejscu wskazanym poniżej strzałką. Wyjmij opakowanie z posiłkiem. Uwaga, zawartość będzie gorąca. No dziękuję bardzo. Wkładam przecież to po to, żeby to się podgrzało. To chyba wiem o tym, nie? No i dobra, ja sobie to otwieram tu. Tak. Wkładamy sobie, tylko teraz tak, pierwsze wodę wlać czy to? Nie wiem. Dobra, włożymy sobie pierw to, nie wiem, widzicie? O tak. Wkładamy ten makaron boloński. O. A! To już wpadło tak, wpadła. Bo to było zszyte zszywką. No i co? Dobra, to mam, to mam i lejemy wody, nie? Tu już sobie nalałem zwykłej kranówy wody z kranu. I zobaczymy, co się będzie działo. Lej do kreski, tak? To lejemy do kreski. Gdzie jest ta kreska? Tu. A to tak mało tej wody. Dobra, lecimy z tym. Ups. Zawiniemy to tak jakoś, nie? I zobaczymy, co się będzie działo. Dzieje się coś? Nic się nie dzieje. Ten życie zmaściłem coś? Nie wiem. Dobra, położymy to może na prostym. O, tak.
No, chyba zaczyna to coś tam puchnąć. Ale nie ma jeszcze nic ciepłego. No i co? Heh, jak zwykle Grzegorz się zabiera za robotę. Czy ta woda mi tu kurde wycieka? To co, tak to zostawimy? Pierwszy raz takie coś używam, to się nie, nie śmiać ze mnie. No tak to damy. O, może. Nic się nie grzeje. Pany, nic się to nie grzeje. Ale tam coś bąbelkuje, patrz. Coś? Je, to zaczyna syczeć. He, normalnie to syczy. Patrzcie, jak to bąbelkuje, cholera. O. Bąbelkuje. O, coś się dzieje. To już myślałem, że coś zmasiłem znowu, jak zawsze. No. Tak wygląda to. Dzisiaj taki nietypowy będzie. Jest to ciepłe. O, woda się ciepła robi. No i dobra, widzimy się za piętnaście minut. Już mi się nie chce, minęło z dziesięć minut. Jest to bardzo gorące. Wyciągamy. Zobaczymy, co to jest. Uuu, parzy, ty powaga, to parzy. A! Tak to wygląda. Już się chyba przestało gotować. Ale to jest ciepłe. O, przetestujemy to. Co to jest za jedzenie? Co ten Arkadia tam je? O kurde, jak to ciężko otworzyć. Ło. Mm. No, pachnie nawet, nawet, nie powiem. Czuć paprykę. Mm. No, pachnie. A że nie mam widelca, sprzęt budowlańca. Byle sobie języka nie uciąć, bo nie powiem wam już nic. O, tak to wygląda. A to jest ten sos i makaron. O. Mm, dobre ty. Jadalne. Dobra, nie będę wam pokazywał, jak żerę. A macie z bliska, poczucie zapach. Mm, mm, pachnie fajnie, nie? Dobra, ja idę to wszamać, zjeść to. Na żołądek chcę coś wrzucić na ciepło. Na dole mam bułkę, sobie bułę, bułeczkę do tego wezmę. Smacznego wam wszystkim i odwiedźcie tam Arkadiu buduje swój dom. Zróbcie tą przyjemność, przecież was to nic nie kosztuje. A on będzie bardzo zadowolony. Trzymajcie się, do za chwilę. Yy, a tu tak, dostałem od córki, od dwóch córek na Dzień Ojca Kubek do yerba mate, verba mate, czy jak to tam się wymawia, jakiś prysznic, taki można głowę umyć se, bo trzeba i drugi musi pluć. <laughs> Żartuję. No i to, tu mam takie her, co, yerba mate, herbata, czy jak to tam jest. Na razie odstawię ten, bo muszę wziąć i przeciąć. Mm, ale pachnie. Poczujcie ten zapach. Mm, wygląda jak tytoń albo jak trawka. <laughs> Mm, ale fajnie pachnie, dobra. Ja sobie tak sypię tu. Tylko sobie na początek trochę mniej dam, bo ponoć to ma kopa lepszego od kawy. Ja sobie tak będę troszeczkę oszczędniej. Woda już się w czajniku tutaj zagotowała, ale odczekam jakieś pięć minut, bo to się nie zaparza ponoć wrzątkiem. O, i dobre. A jeszcze trochę, co ja sobie tam będę żałował. Serce chyba nie stanie, nie? No i tak, a co ja tu mam jeszcze na śniadanie? No banana, nie przepadam za bananami szczerze, żona o tym wie, ale dostaje banany, a ja lubię jabłka. Pomidor, pomata, kanapki, takie z jakąś kiełbasą, z, mm, z sałatą, majonezem, keczupem. Wczorajszy obiad, ziemniaki z koperkiem na maśle, taka sałatka ręcznej roboty z kapust kilku, no i kotlety. Takie kurde duże kotlety dostałem, ja pierniczę, kto to zje? Mi taki pół starczy albo jeden, jak na robotę. No i co? Widzimy się za chwilę. No i co? Bierzemy czajnik. O, i zalewamy yerba mate do pełna. O, minęło jakieś dziesięć minut. Mmm, ale jak pachnie normalnie. Mm. No. I dobra, nie mieszamy, czekamy aż się zaparzy. Cześć, do następnego razu. Narzucę temat dzisiaj pomieszany. Wiecie co? Ta yerba mate, verba mate, czy jak to się nazywa. Wczoraj <laughs> co sobie piłem, to wsypałem tego zgodnie z instrukcją pół takiej tytki, czyli dwadzieścia pięć gramów. I myślałem, że jestem krową albo jakimś bykiem, kuźwa, co żre siano ze stodoły, smak czystego siana parzonego wodą. Bleh, bym się pożygał, musiałem to wylać i zrobić sobie jeszcze jedno, ale zrobiłem sobie prawie tak jakby tradycyjną <laughs> herbatę, wsypałem sobie półtorej łyżki po prostu tego siana do kubka, zaparzyłem sobie i smakuje już, nawet, nawet mogę powiedzieć, teraz smakuje te półtorej łyżeczki jak jakaś taka dobra herbata.
A czy stawia na nogi typu jak kawa? Nie mam pojęcia, bo na mnie dużo rzeczy ostatnio nie, nie działa. Chyba że jakiś windykator zaś się odezwie listem. <laughs> Tak jak ostatnio też, nie wiem, tydzień temu dostałem pismo z, nie wiem, z ubezpieczalni czy z państwa polskiego. Cholera wie, nie pamiętam teraz, bo to już, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie temu je dostałem, przeczytałem i w, w tamtym roku po tych moich zajęciach komorniczych, co windykatorzy mi zabrali wszystkie pieniądze, to nie miałem kasy, żeby wykupić nową polisę O C na samochód. I tak mnie ciuliki dowalili, że siedem tysięcy muszę teraz zapłacić, bo miałem trzy dni niewykupioną polisę, jeździłem trzy dni bez polisy O C z samochodem, bo nie miałem skąd wziąć pieniędzy, żeby tam za siedemset złotych czy sześćset złotych wykupić polisę na kolejny rok. No i teraz mam siedem kafli za trzy dni. Nie przedłużenia umowy i nie wykupienia nowej umowy. Jak zwał, tak zwał. siedem kafli plus dług znowu na moim koncie albo na kilku kontach bankowych znowu rozłożony, a ten dług idzie do Urzędu Skarbowego, czyli państwo skarbówka będzie żądała y, zwrotu tego. No i tak to się kończy. Ja lecę sobie na dół. Dzisiaj macie taki pokręcony trochę film, bo pomieszałem go z dwóch akcji nagrywania, czyli będzie bez składu, bez ładu. I to wszystko. Na razie. Trzymajcie się. Półtorej dnia brakowało mi do miesiąca, jak byłem bezrobotny. A jak Wam się podoba, to macie.
Zipie, kurde, do, dopiero co skończyłem budowy.
Cześć Wam wszystkim. Jestem, wiecie, Grzegorz.
Ja to będę skręcał, ale widzicie, o co chodzi. Jak będę tu zaciągał, to to się ściągnie łącznie z tym, co nam zaraz automatycznie da stabilizację, ale idę po